Dzień dobry. Waga w energii dwójki. Uran się tutaj pokazuje u byka. Yy, nie o, byk, proszę bardzo. Uran, byk. Uran to wodnik, wodnik, byk i waga. Więc tutaj e, zobaczymy sobie najpierw e, Urana, bo tutaj coś jest na rzeczy. Zdecydowanie, że się u wagi pokazał Uran. Uran, jaka wiadomość uraniczna dla wagi. Nagłe, nagłe, bardzo gwałtowne zmiany. One są nie, nie, nieprzewidziane, jasne, ale trzeba sobie będzie z nimi poradzić. E, zmiana dotyczy własnej emocjonalności. Bardzo tych głębokich, podświadomych odczuć, które się ma w sobie, e, emocje do, do przepracowania i tak naprawdę to jest takie mm, rozważenie obu stron tej samej emocji. Na przykład jeżeli targa mną rozczarowanie, to z jednej strony mm, co ja czuję z tym rozczarowaniem, a jakie historie za tym się kryły, co, co wybudziło, co wygenerowało te akurat emocje, ale z drugiej strony, czego ja się mogę nauczyć o sobie, w jaki sposób mogę zapobiec e, to, podobnym sytuacjom na przyszłość. Mamy czwarty dom, mamy e, pokazany dom, mamy pokazaną rodzinę, mamy pokazaną matkę, mamy pokazaną, pokazaną, e, pokazane dzieciństwo. E, wręcz można tutaj powiedzieć dość dramatyczne, ponieważ e, jest jakoś tak bardzo dużo tajemnic gdzieś było w tym, w tym dzieciństwie. I teraz e, ja już jako dorosła waga zaczynają do mnie docierać, zaczynam rozumieć, bo zaczynają do mnie docierać jakieś historie zupełnie niewytłumaczalne, nietypowe, których nie rozumiem, a one wychodzą po prostu z podświadomości, bo już jest na nie czas. A pokazał się Pluton. Pluton to jest bardzo głęboka podświadomość. I pokazał się rak przy tym, i pokazał się czwarty dom, czyli rak. Pluton jest jeszcze głębszy niż sam rak. Ponieważ E, ponieważ Pluton to Skorpion, Skorpion jest pomiędzy e, rakiem a rybami, które notabene tutaj się pokazały. E, rak to są te moje dziecięce emocje. Pluton, Skorpion to już ja jako dorosły, jak ja odczuwam emocje jako dorosły. A ryby to już jest, to są moje dorosłe emocje, ale podświadome, nieodkryte. Dlatego też tutaj e, dzieciństwo przede wszystkim, to jest, to jest ta rzecz. Gdyby tak ułożyć tę energię, mamy czwarty dom, czyli raka, Skorpiona, Plutona i ryby. Czyli tutaj zdecydowanie to są sprawy yy, yy, emocji z dzieciństwa. I pokaza- pokazał się archetyp matki, ale bardzo okrutny. Bardzo okrutny. To jest takie zostawienie dziecka wręcz na pastwę losu. Yy, po prostu... No, opieka społeczna miałaby co robić. To na pewno. Pokazał się Skorpion w odwrocie. Skorpion, Pluton. Czyli moje nieprzerobione jeszcze podświadome emocje. Związane z domem, związane z matką. To jest taka robota nad tym. I poczucie takiego pecha, że pewne rzeczy mi nie wychodzą, ponieważ ja nawet sam nie wiem, bo to się dzieje w podświadomości, że ja to generuję. A rozwiązać te sprawy z matką, z domem, to jest klucz do tego, żeby sobie naprostować życie. Co dalej? Uwagi. Czyli ta dwójka tutaj u Państwa, podwojona dwójka, waga też jest, prawda, rozważająca, biorąca e, minimum dwie strony pod uwagę. Potwierdziło się to. Mamy e, dwójkę do kwadratu. To jest ciekawe. Dwa do kwadratu to jest cztery, a cztery to jest rak. To jest czwarty dom astrologiczny. No właśnie, więc tu jest temat. Uwaga.
Mhm. Mamy relację, y, możemy mieć relację matka-syn, natomiast, y, natomiast tutaj y, jest bardziej y, ukazany, y, ukazana moja frustracja, ponieważ ja nie mogę, y, nie ma ruchu w moim, w moim życiu. Jakoś tak stoi wszystko, nie mogę, nie mogę niczego przedsięwziąć, nie mogę zrealizować, nie mogę jakoś wyprodukować. To są podświadome lęki. Ja w ogóle nie mam tutaj możliwości zmiany czegokolwiek. Absolutnie. Jestem tak zablokowany. Z bardzo prostego powodu. Trudnego, tragicznego, traumatycznego. Bo po prostu kiedy byłem dzieckiem, to ciągle zamykano mi mordę. Nie wolno było mi się odezwać, nie wolno było mi się sprzeciwić, nie wolno było się zbuntować. Byłem wychowywany na tak zwanego grzecznego chłopca lub grzeczną dziewczynkę. I teraz ja płacę za to cenę. Jaka, jaka jest cena? Nie mogę formułować sobie życia takiego, jak chcę. Nie mam takiej opcji, nie mam takiej możliwości, nie mam tego manewru. Chciałbym sobie kształtować swoją energetykę życiową tak, jak mi się podoba, czyli przyciągając pewne rzeczy, wchodząc w konkretne energie. To znaczy, wchodząc w energię, to znaczy podejmować się jakiejś aktywności i wysiłku z nimi związane. Więc tutaj ja nie mogę, nie mogę, po prostu jestem zablokowany, zamrożony. Tylko dlatego, że nie wolno mi było nigdy, nigdy się odezwać. Zawsze musiałem być poprawny, zawsze musiałem być wzorem. A wzór ma to do siebie, że zawsze musi być wzorem. Nie, nie ma prawa do pomyłki. To jest takie naprawdę spuszczenie stonu, dlatego że spuszczenie stonu i roztopienie tego lodu w sobie emocjonalnego, dlatego że jesteśmy ludźmi. Po prostu my się uczymy na błędach. Tak jest skonstruowany ten wszechświat, ta galaktyka. Może na innych galaktykach, w innych galaktykach jest inaczej. Może jeżeli ży- istnieje życie na innych planetach, może tam jest łatwiej. Natomiast tutaj w systemie solarnym jest jak jest. Czyli, czyli trzeba się uczyć na błędach. I um, to jest takie, y, oczywiście jest ogromna zachęta do pracy nad sobą, ale jednocześnie żeby to, żeby mieć dość dużo wyrozumiałości dla samego siebie. Dotychczas tego nie było, nikt nie okazywał lub mało kto. To jest takie poczucie tego niedokochania. Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, żebym ja to sobie sam dał, bo można. Można, tylko naprawdę trzeba się poświęcić sobie samemu, ponaprawiać te rany, pozalepiać. Oczywiście trzeba się do tego wrócić, to sko- się skonfrontować z tym, wypłakać, wykrzyczeć, nawrzeszczeć. Naprawdę, bo tu mówimy o kategorii traumy, więc może być naprawdę różnie. Jeszcze Państwo mogą być nieświadomi, jakie w sobie emocje chowają, w sensie jaka intensywność, bo nazwać jest łatwo. Z reguły. Natomiast jaka jest intensywność, to już jest... To się człowiek dowiaduje wtedy, kiedy, kiedy one się pojawiają. Kiedy się odkrywają, kiedy się człowiek do nich dokopie. Jest tu pokazany skorpion, Pluton, ryby, bardzo głębokie eksplorowanie i odkrywanie kolejnych tych warstw różnych zasyfiałych emocji, które się w sobie ma, będące wynikiem oceny innych ludzi, spoj- spojrzeń, jakiegoś sarkazmu. Więc tutaj praca do wykonania dla wagi według potrzeb i woli. Oczywiście to jest, to są emocje z dzieciństwa. I przepracowanie też matki. Proszę sobie zajrzeć do czytań dla raka, ponieważ rak bardzo dużo miał tematów matki. Jakoś ostatnimi czasy właśnie przede wszystkim rak, proszę sobie zobaczyć czytanie pod tytułem dla raka pod tytułem Trudny temat matki, albo na marzec Zwierciadło ludzkiego lenistwa, to jest rak. Więc um, mogą sobie Państwo zajrzeć do Koziorożca pod tytułem Świat duchowy, żebym zrozumiał, kim jestem. Albo mm, na marzec dla Koziorożca Temat matki do przerobienia, gwarancja wolności. Proszę sobie przejrzeć te materiały, przesłuchać, bo jako, jako uzupełnienie. Myślę, że tak, ponieważ Ponieważ tutaj no, jest trauma zdecydowanie. A ostatnio te tematy, ten temat matki się przejawiał, yy, przede wszystkim rak koziorożec, więc no, naprawdę nie zaszkodzi. Proszę sobie pomóc. Dziękuję.